Składa, że w Paradise City nie ma już pociągów.
Hejka widzowie, jestem na w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Burnout Paradise City The Ultimate Box.
Śmigać po wszystkim stary most kolejowy. W ten sposób można sobie nieźle skrócić drogę.
Ta ostatnia gra nagrywana była dwa tygodnie temu, dwudziestego czwartego marca.
D J Atomika, matkująca nam wszystkim w radiu Crash F M.
Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Przejechałem na żółtym, ale trudno. Znak stop, czerwone rozwalamy, dobra. Dzisiaj samochód, no bo ostatnio był, wiecie co, motor. Dobra, tu się zatrzymam. Ta gra będzie na niedzielę. Czyli jeszcze tylko muszę nagrać na poniedziałek. Bo... Albo w sumie... Nie, w poniedziałek nagram. I tutaj skoro można, to jedziemy. Ju, gościu. I wyrzutnia, albo i nie. Cosik nie wyszło, odjazd. Coś mi nie wyszło z tej wyrzutni. Ło, jak skasowałem samochód. No. Gałąź pod prąd? Co? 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 Jakim cudem? A, pod prąd jadę. O. Ten film potrwa pięć minut. Dobra. I piękny lakier do czasu, przez chwilę oczywiście. Dobra. No dawaj kierunki, nie wiecie gdzie macie dawać te kierunki, co jest śmietnik, rozwalamy. Przez most przejeżdżamy. trzydzieści ograniczenie rozwalamy. I tankujemy, dopalacz uzupełniony. Dobra. Okej, no ciekawe czy zdążę na zielonym. Zdążę. I zium, i zium, i zium. Tutaj na żółtym, no ale trudno. Bliskie spotkanie razy trzy. Oj gościu, co mi zmieniasz nagle pas? Nie widzisz, że tu wariat jedzie? No właśnie. To i zobaczyłeś, jak we mnie wjechałeś. I uwaga, no. Dawaj mi coś zielone. Tutaj strzałkami nie ma, no bo teraz klikam, ale no nic nie jedzie. A plus Z, start, wyścig, ale no dzisiaj nie będę robił. No, no dobra, tak muszę przejechać. Dobra, jum, jum, jum. Dobra, jedziemy. Rozwalamy te żółte.
Yy, skoszenie sto pięćdziesiąt cztery na czterysta. Lampy rozwalamy. Dobra, sto pięćdziesiąt pięć na czterysta. Dobra. I czerwone. No, z takiej fajnej prędkości. Znaczy, nie muszę się zatrzymać od jakiejś e, reklamy. I zielone go. Deb. No okej, no i już czerwone. Szkoda, że kierunkowskazów nie mogę udawać. Dobra. Jakiś blok. Trochę się czołgam na starcie i już go. Dobra. Pod prąd bliskie spotkanie. Budka telefoniczna, nara. Dobra. I zium. Ups, pod prąd. Drift. Tak troszkę nie wymierzyłem yy, zakrętu. Dobra, nie będę się na czerwonym zatrzymał, nie będę tracił minuty. Jeszcze. Dobra. I w autobus bum. Jak zgniotłem dzwon. Linia siedemset osiemnaście T C jego. Dobra, ale przynajmniej mam naprawiony lakier. No już nie. No, żółte, ale trudno. No, narka gościu brązowy. Dobra. Okej. Zderzak mu poszedł. Pod prąd. Dobra. No to co, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Więc ej, ten film będzie na niedzielę. Łapeczka do góry, subskrypcja oraz komentarz.